Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest trzeci odcinek z naszej serii Zagrajmy w Crysis dwa. Moi drodzy, szybkie info na początek. Chciałem wam powiedzieć, że okazało się, ja zapomniałem o tym, że ja posiadam nawet dodatek do pierwszej części gry Crysis Warhead eee, i zapomniałem w sumie go nagrać przed dwójką i trochę mi głupio <laughs> teraz. Więc ten, e, więc moi drodzy, jak skończymy sobie Crysisa dwa, e, to zabierzemy się od razu za Crysis Warhead. Taka mała zmiana planów będzie, bo Eee, chciałem się zabrać za Splinter Cell Conviction, ale zmienimy sobie trochę plany i zabierzemy się za Crysis Warhead od razu, bo właśnie mam ten dodatek, a zapomniałem o nim, że go mam po prostu e, totalnie, e, więc e, mówię, zabierzemy się wpierw za Crysis Warhead po prostu w następnej kolejności, a później w Splinter Cell Conviction pogramy. No sorry, ale ja naprawdę zapomniałem, że o tym, że ja mam ten dodatek, nie? Powaga. Kurde, jakoś głupio mi teraz trochę. Ale dobra, teraz e, poruszamy się może trochę spokojniej, niech oni poobijają tego obcego na tyle, na ile mogą. Ja się tu postaram poskradać najdłużej, jak tylko się da, żeby mnie tu nikt nie wykrył. Dobra. Niestety już y, moje maskowanie poszło, ale przynajmniej tego obcego zabili, także trochę sobie zyskaliśmy. Zebrałem nanokatalizator, o właśnie. Teraz tak, to się pod H robiło. I poczekajcie. E, śledzenie zagrożenia. O, i sobie kupiłem to teraz, tak? Zaznacza tor lotu nadlatujących pocisków. No i fajnie. Co my tu jeszcze mamy? Alarm zbliżeniowy, a na to wszystko mnie już nie stać. No dobra, ale... Oj, sorry. Ale spoko, mamy to włączone, także fajnie. Weźmy sobie amunicję. Ja myśl, myślałem, że to jest drabina. <laughs> Okej, może skitrajmy się. Włączono maskowanie. Uwielbiam ten głos skafandra, jest świetny, naprawdę. Mm, tak się zastanawiam, czy lepiej tutaj dać się mm, zobaczyć, czy... Nie wiem. Może lepiej, żeby oni powyżynali tych tutaj e, kosmitów. Chociaż dobra, ten, ten pan się chyba zaciął, więc może lepiej kiedy... Kontakt z obcym! Cicho. Dobra, super, zrobię sobie dwóch wrogów jednocześnie. A, umieraj, dobra, padł. Zebrałem sobie ten nanokatalizator? Chyba nie. A, nie zebrałem, okej. Dobra, i mamy kolejnych obcych, także uwaga. O, gdzie on jest? Tam. Będziesz mnie atakować, dziadu? Halo? Ja nie atakuje mnie on. Albo dobra, żartowałem, atakuje. Okej, nawet szybko padają, nie jest tak źle. I powiem wam, że nawet strasznie szybko zbieramy ten... Oj, nie, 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 nie granat. Chciałem sobie wejść w upgrade'y, właśnie. I teraz tak, za sześćset jest coś, widzę. Ulepszenie mobilności, no dobra. I to jest pod trójkę, tu pod czwórkę, okej. No dobra, chciałem sobie tak przejrzeć na szybko. Dobra, to lecimy, moi drodzy, dalej. Eee, wydaje mi się, że musimy chyba wejść po tym. Albo nie. O, shit, wow! Jak mnie wystrachał!
Zginął już, o kurde, ale szybko poszło, nice. Tylko teraz tak, bo jak rozumiem, ja tędy nie przejdę, tak? Tutaj? Tutaj chyba, przez ten kontener, okej. Okay. Także moi drodzy, jeszcze wracając właśnie do tematu na szybko. Tak jak mówiłem, jak skończymy sobie Crysisa dwa, zabierzemy się za Crysis Warhead, bo ja właśnie zapomniałem po prostu o tym, że ja posiadam ten pierwszy dodatek, znaczy ten pierwszy, ten dodatek właśnie do Crysisa jeden, także sorry za to. Ja naprawdę, powiem wam, że ja myślałem, że, tak wiecie, patrzę sobie na moją bibliotekę w Originie, patrzę Crysis Warhead, co to jest, nie? W ogóle Origin mi wcześniej tej gry nie pokazywał, nie wiem, czy ona była ukryta, czy co? I nagle patrzę, dodatek do Crysisa jeden, takie, wy, ty, wy, to czemu ja tego nie nagrałem, nie? Nie, tak mi się głupio zrobiło. A to też przed nagraniem tego odcinka właśnie yy, ogarnąłem w tej mojej bibliotece, także trochę głupio. No ale tak jak mówię, moi drodzy, jak skończymy sobie Crysisa dwa, to zabierzemy się od razu właśnie za to Crysis Warhead. Oho.
Przetwarzanie obcej tkanki. Asymilacja biokodu. Asymilacja zakończona. Dostosowanie protokołów głębokiego poziomu.
Mm, i co, mogę teraz sobie zanurkować całe to ogółem? Czy jak? Chyba nawet nic nie ma. No, bez kitu, dobra. To moi drodzy, lecimy dalej. Yy, tu nic, tu nic, no dobra. A co, czekajcie. O, nowa muzyka i koniec misji. Tak? Tak.
Prorok, nie mam pojęcia, co tam zrobiłeś, ale sygnał kombinezonu po prostu oszalał. Wyszedł poza skalę. Na wszystkich systemach w laboratorium widzę protokoły interfejsu i jakąś dokumentację biotechnologicznych patentów z sygnaturą Hargrave'a w każdym możliwym miejscu. To wygląda na jakiś system awaryjny, wbudowany w głębokie warstwy kombinezonu. Nie mam pojęcia, co to oznacza. Słuchaj, przejdź przez Roosevelta i dostań się tutaj do laboratorium. Nie wytrzymam już długo. Pośpiesz się, stary.
Ciekawe, czy my w ogóle znajdziemy tego Goulda w tej grze, bo idziemy do niego, idziemy, idziemy, idziemy i dalej go nie ma. No ale może się uda faktycznie. No zobaczymy, moi drodzy. Dobra. Co jest? Halo? Działa czy nie działa? Dobra, <laughs> te wczytywania się zacinają. Szał na drodze. Franklin Delano Roosevelt Drive, East River, Nowy Jork. dwudziestego trzeciego sierpnia, dziesiąta dwadzieścia dwa. No dobra, aha, jesteśmy dosłownie w tym samym miejscu.
Cell rozstawia punkty kontrolne przy ulicy Roosevelta. Włamałem się na ich kanał komunikacji i wygląda na to, że Lockhart osobiście nadzoruje operację. Musi być blisko, prorok. Lepiej się nie wychylaj.
Mhm, no dobra.
Dostarcz próbkę tkanki obcych do Goulda. Znajdź wejście na ulicę Roosevelta.
Okej, God help us, Boże dopomóż i tak dalej. A, myśl, dobra, myślałem, że masz może nieśmiertelnik gościu czy coś, sorry. Już nie prze... O, pod H mogę sobie... A co, że coś... Czemu mi ta gra, gra to powiedziała, żebym sobie menu otworzył? Przecież nic nie dostałem. Może jakiś sekrecik tu na przykład leży czy coś? Nie wiem, no sekretów zbytnio nie widzę, tak się... Staram się rozglądać za nimi, ale... No tak średnio wam powiem, tam jest jeszcze jakieś... Aha, to jest, dobra, to jest to przejście. Oho. Aha, tu sobie mogę normalnie przejść. Nawet miałem strzałkę narysowaną chyba, żeby iść w tamtą stronę. A to zobaczmy, co jest tutaj. Ej, no żadnego sekretu w takim miejscu, serio? To aż dziwne. No bez kitu. Takie pomieszczenie i tu nic nie ma. Ale są trochę skojarzenia z metro, wiecie, jakieś podziemia i w ogóle. Ludzie tacy ledwo żywi. Kurde, w metro też bym sobie pograł. Nagramy. Mam nadzieję w tym roku, że zdążymy. Dobra. Na ten rok mam jeszcze sporo planów na kanał. Dobra, no co, tutaj nic nie ma. Police line, do not cross. Spoko, to nie przekraczam. Aż mi się przypomniał sierżant Cross z Most Wanteda. Dobra, to lecimy. Jak ktoś nie zna fabuły N F S-a Most Wanted, zapraszam oczywiście do mnie na Let's Play. Kiedyś tam nagrałem.
Ma pan rozkaz wziąć go żywcem!
Mam rozkaz go rozwalić. O prawach obywatelskich będę dyskutować później.
Żywy bardziej się przyda.
Ta? Komu się przyda? Ten facet właśnie zmasakrował kilkudziesięciu moich ludzi, pani Strickland. Nie będę dłużej ryzykować. Prorok zginie. Hargrave może dostać jego zwłoki do zabawy.
Hargrave chce...
Hargrave chce mieć kombinezon i kombinezon dostanie.
To mu się nie spodoba, a z tego co pamiętam, oboje pracujemy dla niego.
Tu się pani myli, pani Strickland. To pani pracuje dla niego. Ja odpowiadam przed Radą Nadzorczą C E L i Departamentem Obrony. Gówno mnie obchodzi, czy to się podoba jakiemuś staremu udziałowcowi w stylu Hargrave'a.
On posiada większość udziałów i jest byłym prezesem Rady Krajnetu. Radzę panu uważniej dobierać wrogów, Lockhart.
Ta rozmowa dobiegła końca!
Dostępne opcje taktyczne.
To co teraz robimy? Czekamy tu, dopóki Lockhart nie wyda innego rozkazu.
No nie, what the fuck, no. Co jest do cholery jasnej? Co to miało być? Ale mi F P S-y spadają. O cholera jasna, co jest? Miałem przez chwilę czterdzieści klatek. Wiem. Ale kurde, no wyrżeliśmy kilkudziesięciu ludzi Stricklanda, to nas atakuje, tak? No to ja pierdzielę, znaczy Lockharta. No bo nas atakuje, no to co, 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 nie wiem, co, mam stać i czekać, aż mnie zabiją, no. Zresztą my nie jesteśmy prorokiem! <laughs> Ale, ale Katras chyba nie umie mówić, co? On chyba jakiegoś P T S D dostał po tej sytuacji na statku.
Prorok. W okolicy aż się roi od ludzi z Cell. Jeżeli znajdą to laboratorium, obaj mamy przesrane. Pośpiesz się trochę, dobra?
Słuchaj, Gould, ty mnie nie irytuj, tak? I'm not prophet. <laughs> Gościu, ja nie jestem prorokiem. Ale czemu Alcatraz tego nie powie? O, shit.
Tak się zastanawiam, czemu Alcatraz tego nie powie na przykład, że on nie jest prorokiem, chociaż to by mogło w sumie zadziałać na jego niekorzyść, bo jakby Gould się dowiedział, to nie wiadomo, czy on w ogóle by chciał z nami rozmawiać, czy współpracować, więc może by nas uznał za jakiegoś, nie wiem, agenta, czy innego cosia. Tyle by było zabawy. Niski poziom energii. O nie, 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 tak to się nie bawimy.
Widzenia, powtarzam, widzimy proroka! Kurwa, zabij go!
Nic nie widzicie. Ja pierdzielę. Teraz ja nic nie widzę. Kurczę. Panowie, dajcie się skitrać, moment, moment. Aha, to helikopter, o kurde, um, czy ja mam takie coś jak wyrzutnia rakiet? Mam. Gdzie ten helikopter, co on odleciał? Dobra, może trochę z pistoletu postrzelamy, albo... No nie, dobra, wiecie co? Przebiegnijmy sobie trochę dalej do celu. Bo w sumie to jest bez sensu, jak ja tu będę tkwić tak pół godziny. Dobra, weźmy sobie może bardziej na górę.
Idź ulicą Roosevelta aż do nadbrzeża Harbor Lights.
Idź na północ ulicą Roosevelta.
Mhm, okej. Jak to wygląda?
Jesteśmy przy pozycji Delta siedem dziewięć.
Wow.
To on!
Kurde, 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 kurde. Ale naparzają. Dobra. Amunicja. Nie, kończy mi się amunicja. Wow, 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 wow. Daj, daj mi to. Aha, to są tylko granaty, to nie jest amunicja. Super. Jestem głęboki. A nie, to jest amunicja, dobra. Okej. Aha, tu się mnie nie spodziewałeś, pajacu. Dobra. No nie, jak on to przeżył. Kurde, chodź tu. Dobra, dostał. Kurde, i wszyscy inni wasi też dostaną. Irytujecie mnie, panowie. Tyle? Chyba tyle. Dobra, padli wszyscy elegancko. Także możemy sobie... Dobra, amunicja pełna. Okej, moi drodzy, no to lecimy. To jest niby ta ulica Roosevelta, tak? No spoko. W ogóle fajnie, że jesteśmy w Nowym Jorku, podoba mi się.
Eee, Szary siedem, tu Lazurowy jeden. Cel idzie pieszo na północny wschód wzdłuż ulicy Roosevelta. Pozycja y, Delta siedem dziewięć. Dorwiecie go?
Tu Szary siedem na moście Manhattan. Mamy go. Już po nim.
Szary siedem, tu Tara Strickland z nadzoru. Mamy za zadanie złapać cel, a następnie przesłuchać go. Rozkaz zlikwidowania zostaje tym samym odwołany. Proszę potwierdzić.
Cio, cio, cio.
Pierdolę to! Ten skurwiel zajebał połowę sekcji błękitnej. Zginie tu i teraz!
Kurde, jakie tam niecenzuralne słówka leciały.
Dobra. Okej, chyba jest już czysto, w miarę mi się udało przy- Oj, shit, albo nie. A dobra, jakiś tam jeden pl- No nie, no. Panowie, ile wy musicie oberwać w tej grze? To jest trochę durne. Znaczy dobra, my mamy nanokombinezon, więc w sumie może jednak jest to w miarę uczciwe. Właśnie, czekajcie. Jak to się robi? Ciep! No dobra, <laughs> za wiele mi to nie dało. Ej, no panowie, no wy jesteście jacyś kuloodporni, naprawdę, no. Przecież nie macie nanokombinezonu. Pełny pancerz. Dobra. Okej. No, wi- <laughs> kuwa, widzisz mnie? <laughs> Już mnie nie widzisz, gościu. Tyle w temacie. Dobra, to co, skaczemy sobie tędy. Kurde, staram się cały czas rozglądać z tymi znajdźkami, ale naprawdę nie mam pojęcia, w jakich one takich, wiecie, charakterystycznych miejscach w miarę mogą być. Nie wiem. Nie mam jakiegoś wyczucia do tego.
Kurwa, co to?
Łe, co się dzieje? O.
Trzęsienie ziemi!
Oho. <laughs> Czasami polski dubbing naprawdę jest świetny. What the fuck, co jest? Hmm. No to ulica Roosevelta chyba już umarła całe to ogółem. Wstrząs tektoniczny. A, to jest dzięki za odpowiedź, co to było. Dobra, no to no co, no my musimy ruszać dalej, mimo wszystko. Mamy checkpoint, to możemy nanowizję włączyć, ale to mi chyba niepotrzebne. O.
Tu Szare dwa.
Kurde.
Widzieliśmy, jak zszedł przy zawaleniu autostrady.
Potwierdzam. Prorok nadal idzie na północ przez Roosevelta.
Pełno tam Podchodźcie ostrożnie.
A jak wy mnie niby widzicie?
Włączono maskowanie.
Prorok, trzymasz się jakoś? Przed tobą jest posterunek S E L.
No i chuja widzę przez ten cały pył.
Będziesz musiał się przebić siłą.
To przestań gadać i zacznij słuchać.
Przebij się przez
Wyłączył maskowanie.
Dobra, no to tak, musimy się przebić teraz przez posterunek, jak dobrze zrozumiałem. No okej, let's go! Lecimy, moi drodzy. Ktoś nas tu widzi, czy nie widzi? Helikopter słyszę, niedobrze. Ale co tu się w ogóle dzieje w tym Nowym Jorku? Kurde, jego mać. Teraz pytanie za sto punktów, czy...
Opcje taktyczne.
Kurde. No nie, <laughs> moment. No come on, ja chcę do góry. O! Nie, nie wskoczę tam. No dobra. Czy musimy lecieć tędy? Jakie niby opcje taktyczne? A nie, to nie to. Nie wiem, jakie opcje taktyczne. O, co, co jest? Że ty tutaj do mnie prułeś? Pa, patrz, jak zaraz dostaniesz. Ciep!
Leci granat!
Leci granat! O kurde. Mam nadzieję, że umarł od tego granata, a teraz lećmy dalej. Oho.
Przerwana linia obrony. Prorok przedarł się przez linię. Punkt kontrolny Echo dziewięć.
O kurde, ale wystrzelacie z ucha, panowie, że ja się przedzieram wszędzie przez te... Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Moment, moment! Bo ja nic nie widzę. O, tu mogę zejść. Hi, hi. O, to będzie dobre, jak tu się przekradniemy.
Jest w kanałach. Powtarzam, prorok jest w kanałach.
Oj, nie ma mnie w żadnych kanałach, synu. Nie, nie ma mnie tu, spokojnie. Ja sobie tutaj tylko rosnę, tak? <laughs> Proszę mnie nie bić, całe to ogółem. Dobra, idziemy do przodu. Nie mamy wyjścia, jakby jak teraz się wrócę, to zginę pewnie na miejscu.
Gdzie się podziałeś? Skołuj jakiś pojazd i natychmiast tu przyłaź. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam.
Nadzór, tu Szary osiemnaście.
Kult, nie, nie denerwuj mnie.
Potrzebne nam wsparcie przy punkcie Echo dziewięć.
Szary osiemnaście. Wsparcie w drodze.
Dobra, nas tu nie ma. Skołuj jakiś pojazd. Poczekajcie. O.
Że co?
No, gość. No kurde, ty głupi cieciu, no musiałeś. Nie no, nie mogę tym pojechać. Mm. O luju. O shit. Dobra, biegniemy. O kurwa, ja pierdzielę. Dobra, żyję, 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 żyjemy. Ja pierdzielę. Ja rozumiem, że... Czekajcie. E, gdzie mam rakietnicę? Może spróbujmy zrobić to tak. Nie, to tak nie zadziała. Kurde. Ładnie. No chyba, moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego, jak tamten pojazd zajewanić. Tylko jak to teraz zrobić? Nie. Aj, shit. Kurczę. No nie żartujcie, że checkpoint jest tutaj. Co? Tak daleko? Ojej.
Potwierdzam. Prorok nadal idzie na północ przez Roosevelta.
Mamy trupa! To miejcie trupa.
Prorok, trzymasz się jakoś? Przed tobą jest posterunek Cell.
Tam.
Będziesz musiał się przebić siłą.
No będziesz musiał się przebić siłą, czyli tak muszę to zrobić w ten sposób. Kurde. A tak się zastanawiam, no co, no ja tędy mogę tylko przejść, tak jakby nie mam innej możliwości. Taktycznej w miarę. Tędy nie przejdę. Kurczę. O, amunicja. To się przyda. No ale powiem wam, prosto tak to nie jest. To mamy Marshalla, ale to jest shotgun. Średnio mi to odpowiada.
Przerwana linia obrony. Prorok przedarł się przez linię. Punkt kontrolny Echo dziewięć.
Prorok przedarł się przez linię, punkt kontrolny. Dobra, moment, przejdźmy sobie tutaj może. Mm, ale jak ja mam się przebić przez tą ścianę? Przebić, ale, ale jak ja mam się przez to przebić? No nikt mi tego nie wyjaśnia. Jak dla mnie trzeba wziąć tą ciężarówkę, nie? To jest, to, to jest jakby... Nie wiem, takie naturalne mi się to wydaje.
Nie wiem, oni obrywają czy nie? Kurde, ciula widzę. Oho, zaś ten pojazd naparza.
Gdzie się podziałeś? Skołuj jakiś pojazd i natychmiast tu przyłaź. Nie wiem, jak długo jeszcze...
Co się dzieje? Nie, to jest bez sensu. No gdzie ja mam w takim razie ruszać? Nie rozumiem, ja nie rozumiem, co ja mam zrobić, wiecie, to jest najgorsze.
Tu szary dwa. Mieliśmy jak zszedł przy zawaleniu autostrady.
Potwierdzam. Prorok nadal idzie na północ Roosevelta.
Pełno tam pyłu i podchodźcie ostrożnie.
Jeden z naszych został! Prorok, trzymasz się jakoś?
Jeden z naszych dostał. Oj, dobra, Gould.
Przed tobą jest posterunek S E L. Będziesz musiał się przebić siłą.
Ale jaki pojazd? No dlaczego? Nie, no ta gra to tak po prostu wyjaśnia, że nie wiem, co ja mam zrobić, nie dalej. Musiał się przebić siłą, no ale kurde, jak ja mam się przebić siłą? Jak nie... O, dobra, już nic nie mówiłem, mam amunicję. Już chciałem narzekać. Dobra, czekajcie. Mm. No, jak ja mam cię trafić, gościu C T? Mm. Dobra, pancerz włączony. Miejmy nadzieję, że teraz się uda. Kurde, powiem wam, no ten etap nie jest taki najłatwiejszy. No ale dobra. Znaczy, ja też lecę na pałę, nie ukrywajmy, no. Cholera, dostał! Ej, czemu nie... Ej, wziąłem amunicję, a teraz mam zero. Co to ma być? Przecież uzupełniłem amunicję do cholery jasnej. No, aha, to co, ja już sto sześćdziesiąt naboi niby zużyłem? Interesting. Ja zaraz nie przejdę. Dobra, no musimy iść tędy, no nie ma innej opcji. Miejmy nadzieję, że tamten... Chyba zginął, bo z radaru mi zniknął. Teraz uwaga, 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 uwaga. O, trzecia wojna światowa. O, dobra. Może nie powinienem tego mówić w tych czasach. O, ale jak ja mam się przebić przez ten mur? Kurde. Wow, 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 wow. Be careful, my friend. Może po prostu jakaś animacja tam będzie, jak ja tam podejdę, czy coś. Nie wiem, jak, jak dla mnie musimy wziąć teraz rakietnicę. I rozdupić tego typu. Ej, no what the fuck, no. To jest jakieś porąbane, no jak ja mam się przebić tam?
Tu szary dwa. Widzieliśmy, jak
Zero punktów życia i... Eee, no pozdro.
Pełno tam pyłu i dymu.
Kurde.
Prorok, trzymasz się jakoś? Przed tobą jest posterunek S E L.
Tak, wiem co jest przede mną.
Będziesz musiał się przebić.
No jakie niby opcje taktyczne, no. Eee, nie, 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 dawaj mi karabin. Dawaj. Gdzie jest mój karabin? Wait, what? Ej, no. Come on, no dajcie mi karabin mój. Eee, no nie żartujcie. O, tu leży, dobra.
Kurde, nie, no powiem wam, dobra, będzie trzeba to chyba zrobić powoli. Bo ja lecę na pałę. Liczę, że coś mi wyjdzie. Też cię widzę. I się nie chwalę. O kurde, granat, uwaga. Słuchajcie, włączmy sobie ten pancerz. I teraz tak, ee, przeładujmy sobie. Dobra. No to chyba czysto już jest. No dobra, no to możemy chyba przejść dalej, wydaje mi się. Ja pierdzielę, no ale no jak ten czołg zaraz zacznie do mnie pluć, to przecież ja tu zginę na miejscu, no. To nawet ten pancerz mi nie pomoże. Nie wiem, idziemy przez te kanały w takim razie.
Jest w kanałach. Powtarzam, prorok jest w kanałach. Wykurzyć go stamtąd!
No to daleko zaszedłem. No czemu mi się tak ścina grę? Co jest? Gdzie ja jestem? Czy ja się cofnąłem? Ja się cofnąłem, no ja pierdzielę. Dobra. Nie, nie, nie rozumiem, dlaczego oni tyle umierają? To jest jakieś niepojęte, serio. Mm. Dobra, dostał chyba? Tak mi się wydaje. Nie wiem, lecimy. No kurde, nie ten czołg, no.
Prorok, gdzie się podziałeś? Skołuj jakiś pojazd i natychmiast tu przyłaź.
Kurde, Gould.
Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam.
Nie irytuj mnie. Dobra. Teraz czekajcie, trójeczka. Jak to teraz zrobić? Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra. Nie wiem, czy padł. Nie widzę. Padł. Dobra, najgorsze za nami. Jen. No i nie można było tak od razu C T. <laughs> Dobra. Teraz tak, co ja mam tu zrobić? Mm. Nie wiem, tym kopnięciem? Nie. Uwielbiam takie instrukcje, nie? Może granatem? Uwaga, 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 uwaga! Nie. Ajaj. Nie mam pomysłu, co mam zrobić na tym etapie, wam powiem. Hmm. A tędy chyba. Bez kitu, dobra. Myślałem, że ja mam mur rozdupić, a to po prostu tędy trzeba przejść. Okej. O, jest pojazd. Nie ma uciekania. O kurde. Cicho bądź. No, jak on to przeżył? Jak on to przeżył? Dobra, chyba się udało, moi drodzy. Możemy lecieć. Ja pierdzielę. No okej, no to co? F aby użyć? Oh yeah.
Przebijamy się!
Pierdolę. Kurwa. Kurwa, uważaj. Zbliżają się. Musisz się stamtąd wydostać, słyszysz? Niedaleko stąd znajduje się kryjówka. Będziesz tam bezpieczny. Idź cały czas w tą stronę. Będę w kontakcie.
Do wszystkich jednostek. Prorok idzie na północ od punktu Echo dziewięć.
Postawić blokady to kilometr. Lazurowy jeden. Możecie atakować.
No dobra, musimy się kierować na północ, także jadę chyba dobrze.
Prorok, rozstawili blokady w tunelu. Będziesz musiał się przebijać siłą.
Dobra, stary, ja jestem w tym specjalistą. <laughs> Luźna guma, gult, ja sobie poradzę, co ty, stary. Wow, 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 wow. Uwaga. <laughs> już, już bym sfailował.
Jest w tunelu. Mam go!
Co, co ty masz, co ty masz, co ty masz, gościu? Nic nie masz. Oho, jakie zagrożenie.
Łamiąc bezpośredni rozkaz z najwyższego szczebla.
Strickland, cholera jasna, miałaś nie włazić na ten kanał. Komunikat do wszystkich jednostek. Macie ignorować wszelkie polecenia doradcy Strickland aż do odwołania. A teraz niech ktoś wreszcie zajebie tego blaszanego skurwiela.
Przyjąłem.
Ależ tutaj niecenzuralne teksty lecą. Ale trudno. Gra jest plus osiemnaście, tak, więc... <laughs> Ja pierdzielę, co tu się dzieje, kurde. Dobra, lecimy, lecimy. Lepiej sobie z tego lewego chyba naparzać. Jeny, ale się ciągle zacinam, no. Na tych, tych śmiesznych takich.
Przebił się przez blokadę. Powtarzam, prorok przebił się przez blokadę.
To jest chyba skryptowane, także tego, tego nie rozwalę gościa. Dobra. A wy jeszcze żyjecie? Jak? Dobra, chyba padł. Kurde. Nie, no ile ich tu jest? Ja pierdzielę. Ale fajna sekwencja na koniec, to mi się podoba. Kurde, omijamy auta wszystkie całe to ogółem. Dobra. Ja ich nie zdejmę chyba. A nie, mogę ich zdjąć, dobra. Czyli jednak to nie był skrypt o checkpoincik. Wow, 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 wow. No to teraz będzie się działo. Dobra, jeden padł. Jeszcze drugi, jeszcze drugi, jeszcze drugi. Yeah. Dobra. Pięknie. Normalnie taktyka jak Brytyjczycy mieli na tygrysy. <laughs> W czasie drugiej wojny. Po prostu raszować i tyle. O kurde. Wow, wow.
Idzie pieszo. Powtarzam, prorok idzie pieszo. Roosevelta, wschodni sektor. Rozwalić go!
Nie idę pieszo, co wy gadacie? Co mi tu jeszcze naparza? Wow. Nie, nie, nie. Dobra. <laughs> To było głupie. No okej, udało się. No i dobra, moi drodzy, misja zakończona kolejna.
Prorok, słuchaj, stary. Spierdoliłem sprawę. Musisz mi pomóc. Ruszam do mieszkania przyjaciółki. To niedaleko stąd. Możemy się tam spotkać. Ale cholera, mogą poznać ten adres. Zostawiłem go w laboratorium. Stary, to jest w terminalu na moim biurku. Jeżeli przebiją się przez zabezpieczenia, mamy przesrane. Musisz się tam dostać i zniszczyć ten komputer. Rusz się, proszę.
No dobrze. To w takim razie będziemy się tym zajmować następnym razem. Niech się wczyta tylko. No wczytuj się, misiu, no. Dawaj, wczytuj się, wczytuj się. Okej, szczur doświadczalny. Molo Harbor Lights, East River, Nowy Jork. dwudziestego trzeciego sierpnia, jedenasta dwa. Dobra, moi drodzy, mamy checkpointa.
O cholera, są w laboratorium.
Także myślę, że możemy tutaj już sobie ten odcinek zakończyć. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Crysis dwa. Na razie!